Ej, dobra, ale nie spodziewałem się, że ona takiego dasha ma. Dobra. O bogowie, walka! Dzień dobry. To są te waterfalle? Jak na drugie podejście, 3/4 hubsów było całkiem okej, ale teraz poczuję się zapewnie, także pewnie żadnego hita nie zadam, co wy na to? Wyjeb tą pałę? Dobra, robimy ją pięścią. Jaką ocenę był da gierce? Nie wiem, w sensie bossy są całkiem git, ale eksploracja to do wyjebania, mnie boli ta eksploracja. A, szlak. Elden 10 na 10? Ja bym polemizował. <laughs> Za dwie próby Roblox. Kiedy robisz bez śmierci? Słuchaj, jak dobrze pójdzie, to w tym <laughs> roku. Nie no, w tym roku jest jeszcze SL1 pójdzie, myślę DS2, nie? DS3, kurwa, DS2. To przejęzyczenie mogło mnie dużo kosztować. Kurwa, pojebany jest ten lifesteal. Możemy jakoś wyłączyć ten lifesteal? Zostaw mnie, Malenia. Trochę co spędzimy, słuchajcie, nie? O, to był ten waterfall. Są jakieś promocje na tego Robloxa? Ja bym coś zażartował a propos tego tytułu, co Dev tutaj napisał, ale ja się boję, że tutaj już mnie nie puszczą. Ja pierdolę, no jak mi zrobi to piu piu piu, to ja nie wiem, jak to zrolować jeszcze. Nie mogłem tego zrolować. Dosłownie teraz przeczytałem o tym grabie. Oj, waterfall. Ej, ale przeżyłem. Była druga faza, kurwa, piąta już była, nie? Nie, nie było drugiej fazy. Jak sparowała wielką pałę? Nie da się. Boże. Kurwa, dawno nie było. Ja pierdolę, dawno nie było, panic rolle. Dobra, pomyślmy tak. Obiektywnie jestem w dupie. Jak z niej wyjść? No chyba w stronę światła. Czy może powinienem iść w stronę ciemności? Słuchajcie, mam taki plan, żeby nie wyjebać się w pierwsze 10 sekund. Kurwa. Ej, ale tak szczerze, kaj tu jest summon? Na Radahna było 15 summonów, na Malenię nie ma? Nie ma summona, żeby do gamerów wkurwić. A jakbym ją spróbował zrobić na koniu? Tak by the way, nie znalazłem po to od dłuższego czasu. O kurwa, waterfall. Będzie NDL SL1? Kurwa, znając moje pojebane pomysły, to będzie. W tym roku moim planem jest prawdopodobnie DS3 SL1. A co potem, to się zobaczy. A będzie Silksong no hit? Nie w tym życiu chyba. Tylko spróbuj jebana waterfalla puścić, nie? No kurwa, to wzięła piu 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 i graba ich. Leżeć. Dobra.
Przeżyłem, mamy to. O kurwa, waterfall. Kurna, no, że też oberwanie pałą nie sprawia, że przerywa tego graba. O, szybki jest ten grab. Żyję. O, miło! Zajebiście, Malenia. Tak jeszcze tfu, splunęła na mnie. Prawie, o kurwa. Zamiast parować idealnie w czas ataku, to muszę parować przed, bo inaczej dostaję taki wpierdol, że leci alt F4. Dobra, jest git, jest git. Nie oberwałem jeszcze, ona dużo oberwała. O kurwa, waterfall. Kurwa, to jest za szybkie, za szybkie. Nie widzę, nawet nie wiem, w którą stronę to rolować. Czy od niej, czy do niej. Wydaje mi się, że są dwie bezpieczne strefy. Albo w chuj daleko od niej, albo w chuj blisko niej. O kurwa. Ej, bez kitu, ona chyba to sparowała. Był taki dźwięk. Oj. Ej, chyba to paruje, nie? Jak tak odskakuje. O kurwa. Ja pierdolę, jak ja już widzę, że ona jest w górze, to jestem w dupie, nie? Nie no, ja pierdolę, nie, szczerze nie widzę tam opcji zrolowania tego na ten moment. Jak ja mam to zrobić na SL1, powiedzcie wy mi. Kurwa, zostaw mnie! No i chuj, arena mi się skończyła. Ja pierdolę, nie. <laughs> Dlaczego? No już jeden raz się zdarzyło, że mogę uciec, no. Aj, za szybko. A nie, zaraz. O kurwa. Jestem zdziwiony, że graba nie dostałem. Byłem pewien, że mnie złapała. Znaczy nie, no zeszło mi chyba, ale dosłownie tyle paska, nie? Czyli, no ile? To 20 centymetrów, nie? Kurwa beka, bo mi się B kliknęła akurat na waterfalla, nie? Jeszcze mi kurwa B się sklinuje do chuja w tym jebanym padzie. Jesteś oazą pierdolonego spokoju. Ja, myślicie, że ta Malenia padnie w przeciągu najbliższego miesiąca? O kurwa? Przeżyłem! Prawie. Ale już widzę nadzieję, w tym waterfallu. Jakoś, jakoś... Ej, wiecie, że dzisiaj tylko jest 50 zgonów ponad? Wiecie, jaki mam problem? Dostałem żarła, jestem głodny. Ale mam też drugi problem, bo mi trener napisał: zachęcam do kontrolowania diety, ty jebany grubasie.
Wystarczy, że nie będę umierał i ją pokonał. Kurna, ale wy naprawdę dobre rady dajecie na tym streamie. Ej, dobra, dobra, dobra. Może zobaczymy drugą fazę. Druga faza! Tak jest! O! O nie, kurwa, jeszcze jeden hit. Pytaliście, czy zobaczymy dzisiaj drugą fazę. Macie! Stópki dalej metalowe.
Let your flesh be
No nie, status mnie zabił. Kurde, ale już trochę, trochę lepiej. Tylko ten pierwszy nie wiem, jak zrobić. A może ja nie powinienem być przy niej? Ej, to jest dobra rozkmina. Ja może nie powinienem być przy niej, tylko powinienem się trochę odsunąć. Dobra, let's go, chodź Malenia. Kam Malenia, kam Malenia. Ale to jest w końcu to jest to, dlaczego grałem w tego Eldena. Już coraz lepiej, już nie wszystkim obrywam. Ale kurde, powiem wam, że przez to, że już gram w tyle w te soulsy, to ja w ogóle tutaj nie mam jakiegoś takiego zdenerwowania. Ja po prostu nie widzę, żeby tutaj było jakkolwiek niesprawiedliwie, po prostu ja widzę, że ja muszę się jeszcze nauczyć. To jest zajebiste. Jeszcze rok temu bym się wkurwiał na to Malenię, nie? A teraz na chillku. No nie! Ale dlaczego ona się tak kuźwa widzi, ona się aż teleportuje tutaj? Czy to wina Tuska? W sumie? Może być, może być, jak najbardziej, jak najbardziej. Myślę, że jest to legit teoria. O chuj. Ja bym chciał to zobaczyć po prostu w jakimś spowolnieniu, bo kurwa nie widzę, no. Do dupy. Relik. Skoro jesteś na streamie edukacyjnym, to ja ci powiem. Bynajmniej, to nie jest to samo, co przynajmniej. Bynajmniej jest wzmocnieniem, nie, to jest, to się chyba partykuła w ogóle nazywa, jak się nie mylę, ale tutaj już mogę pierdolić. Na przykład, dobierali ci się dzisiaj do dupy? Nie, bynajmniej. Jestem Malenia, no, niesamowite. Cyk spały, cyk spały, cyk spały. Cyk spały, dawaj. O, szlak. Dlaczego nie leczę się w ogóle? Bo jestem prawdziwym mężczyzną, ja nie potrzebuję leków. Nie po to mam wielką pałę, żeby się leczyć. O, szlak. Jan, czy cię lubię? To nie jest <laughs> dobry moment na zadawanie. Znaczy, w obecnym stanie polskiego internetu to nie jest dobre pytanie. <laughs> Alt F4? Proszę cię bardzo.
Dobra. Kurda, czas antenowy zabrałeś. Siema, Ken. Jeszcze raz trzeba odpalać. Ej, odpala mi się to? Jeszcze raz. Kurna, no, na chuj mi to było. Dobra, proszę mi więcej takich głupich pomysłów z Alt F4 nie podsuwać, co? O, szlak. Ha! Żyję! A, kurna, no. Dobra, dead. Ale chyba coś rozkminiłem, kurde. Chyba bardziej na boki trzeba rolować niż przód tył. A? A? Deady nie idą w las, tylko w nas. Jezu, ta muzyka będzie mnie nękać. Dobrze idzie, dobrze idzie. Nie wiem dlaczego, ale ta muzyka ogólnie mi Fridę przypomina. Ohoj. Ha! Ty, to jest to! Rolowałem na boki i się udało. Drugi raz. Nie robię tego idealnie, ale jestem w stanie przeżyć. Kurwa, jeżeli padnie teraz, to będzie beka. No to beka. Kurwa, stamina. Mówiłem, że waterfalla zaczynam ogarniać, nie? Oho. Kurwa. Ajajajajaj. Dobra, chcecie tego Robloxa czy nie? Przyznać się. Czy wy to widzicie? Ile tu tego jest?
Patrzcie, jakie Amanda zrobiła przepyszne ziemniaczki.
Ja się muszę chyba, słuchajcie, z wami podzielić, bo kuźwa to jest przesada. Ej, ale powiem wam tak, powiedzieć babie, że nie chcesz dużo, bo jesteś w miarę najedzony, nie? No to widzicie. Ja nie wiem, wydaje mi się, że każdej kobiecie w pewnym wieku odpala się taki, wiecie, zmysł matki babci, która na informację, ile ty chcesz zjeść, mówi, on się kurwa nie zna. Ja lepiej wiem, ile on zje. Ja teraz będę generalnie sobie ginął, bo ja muszę mieć czas na zjedzenie, słuchajcie, dlatego tak, nie? Nie no, ale chyba powiem wam, że zjem mięso, zostawię ziemniaczki, bo to jest przesada. Wymówki klasyk. A obejrz najlepszy materiał, to już będziesz wiedział, ile było wymówek. Właśnie, kto nie widział, zapraszam. Zobaczcie sobie, jak mój montażysta sobie ze mnie bekę robi na moim kanale. Szlak. Dobra, ale stankowane. O kurwa. To jest wszystko dlatego, że ja teraz jestem ociężały po jedzeniu, słuchajcie, jak coś, nie? Nie no, przesada z tym żarciem. Najlepsze jest to, że na pewno w kuchni jest taki jeden delikwent, taka blond piękność, która nie pogardzi żarciem. <laughs> Nie, mój pies. Czaicie, że aktorzy w filmach dla dorosłych to nie jest tak, że oni są godzinę na stójce, czy ile tam trwa film ten przyrodniczy, tylko oni mają coś wstrzykiwane w ciało jamiste, jak to, jeżeli się nie mylę, i dlatego ta stójka tyle trwa. Oho.
Dużo powiadomień na Discordzie i możliwe, że mama do mnie dzwoni, nie? Nie, ale aż tak źle nie jest. To z mojego Discorda, słuchajcie, są 4 powiadomienia. W sensie z serwera. Jak kogoś nie ma, to zapraszam. A może build przerobić na maga? Ale ty Malenia, poczekaj, jak mi sowa nie będzie ekranu zasłaniała, to wtedy cię zaszmacę strasznie. O kurwa. W Robloxie by kurwa takich rzeczy nie było. Bym sobie przeodprawił, by było zajebiście. Na tacy bym jeszcze zebrał donaty. Sa, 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 sa. A może ja mam za dużo zbroi, dlatego, co? Może na golasa by było lepiej. Jezu, jaka ty jesteś kurwa wolna, no podejdziesz tu? Ja pierdolę, nie. Druga faza. O kurwa, mam minimum, a ona wyjebie mi teraz ten atak. No to chyba się żegnamy, drodzy widzowie. Biegnij do przodu. <laughs> Dobra, spróbujmy. Ty, bez kitu, zadziałało. Dzięki. Kurwa, ale to jest chyba trochę inne, mi się wydaje. Oho. Kurwa, nie. Kurwa, Miyazaki jak sowy nie zsyła, to mi arenę pomniejsza. Pa, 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 pa. Dobra, jak to się odpala kurna te samony? Dawaj Malenie, jak ją cosplayuję? Że co, że mam se włosy zapuścić? Mordo mi za kola rosną, a ja mam ci włosy zapuścić? Blade of... Tfu! Nie! W życiu! Nie, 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 nie. Żadna Warszawa. 2 lata chyba jeździłem do Warszawy i jebać Warszawę, powiem wam. Jeżeli jest to jakiś warszawiak i się poczuł urażony, to bardzo kurwa dobrze. Ej, a nie jest... Nie macie takiego wrażenia, że kiedyś była beka z Radomia, czy o chuj? Kuźwa, najlepsze jest to, że ona jest opcjonalna totalnie. I pewnie jakbym używał tych wszystkich buffów, których nie wiem jak się używa, to byś ją zanihilował. Ale po co to komu? Kurwa! Kurwa! Wy się nie za dobrze bawicie na tym czacie? Ja bym ją teraz zabił, ale mi się nie chce, wiesz? Wolę sobie poczekać na jakąś dogodniejszą okazję.
Zaraz zobaczę, ile tam z tego streama dzisiaj już zarobiłem. To wam powiem, za ile mi odjebało. Dobra, ile ja na tym ginięciu na Maleni sobie zarobiłem przynajmniej. Zarobki, o, zajebioza. Jak to zero? Jak to zero? Przecież dwie reklamy miał. Naprawdę jest warty zero? Kuźwa, wczoraj 1 cent. Kurna, to ja obrażam widzów za 1 centa? Co to za guzdranie się? Robię co mogę. Robię co mogę, robię wam kontencik. Mówię, byście donatowali, byście subowali, to by szybciej to szło, ale tak to trochę lipa, nie? Jak ci się nie chce starać, to niebieską platformę zakładaj. Dobra, pogadajmy. Ile byś dał? O, albo zrobimy tego odwróconego OnlyFansa, słuchajcie. Ja wam będę wysyłał zdjęcia kutasa, a wy będziecie płacili, żebym przestał. Czekajcie, ja to mam łeb do interesów. Czekajcie, już robimy. Już robię pierwsze <laughs> zdjęcie dla subów. A ciekawe w ogóle, jak tam ceny ramu. Czy dalej szybują? Nie no, na pewno szybują. <laughs> Wymienię 64 giga ramu <laughs> za kawalerkę w Warszawie. Ale w Warszawie? Ej, bez kitu, jakbyście mieli wybierać, macie dowolne miasto w Polsce, kupujecie mieszkanie. I dlaczego nie wybieracie Warszawy? Kuźwa, no byłem pewien, że oho. Nie mówiąc o tęczowym prezydencie. A propos Rafałka, no to ja to już nie chcę tutaj wchodzić w tematy polityczne, ale ja bym go w życiu nie wybrał. Idę się wysrać? Znaczy, idę psa wysrać. Blablabla. Całe szczęście, pomimo moich wszelkich narzekań, to mnie baba co chwilę wyciąga na jakieś wyjazdy, więc nie mówcie jej tego, ale to jest fajne, że ona mnie wyciąga na wyjazdy, bo ja pewnie bym cały czas siedział w robocie. Także sędzia, jak będziesz to prawdopodobnie <laughs> montował, proszę wyciąć. Nie może się dowiedzieć, że jej słodzę. Kurwa. W samych gaciach robiłeś, a co ty myślisz, że ja mam spodnie na sobie?